Siema, także zastanówmy się, kto zrobi lepszy progres. Ziomek, który spędza miesiąc na researchowaniu w internecie zajebistych ćwiczeń na biceps, najlepsze jakie tylko się da, najbardziej optymalne, czy ziomek, który zamiast spędzać miesiąc na researchowanie, zaczyna ten miesiąc już chodząc na siłownię i próbuje różnych ćwiczeń, próbuje tego, próbuje tamtego. To chyba oczywiste jest to, że ta osoba robi dużo większy progres, no. Dosłownie ten ziomek w ciągu tego miesiąca zdąży wytestować wszystkie ćwiczenia na biceps, który ten ziomek tak researchował. I dowie się, które mu pasują, które nie pasują, które są po prostu dla niego dobre, które nie. Także po co wszystko tak komplikować? Zamiast wszystkiego researchować, najlepszego planu treningowego, najlepszej diety, najlepszego y, splitu, w ogóle najlepszego wszystkiego. Po prostu najlepiej jest podjąć akcję. Budowa mięśni, progres na siłowni i tak dalej jest po prostu dużo mniej skomplikowana, niż byś myślał. Ten ziomek w ciągu tego miesiąca po prostu pójdzie sobie na siłkę, potestuje jakieś losowe ćwiczenia, powtórzenia, serie i dosłownie w ciągu tego miesiąca będzie w stanie się dowiedzieć dużo więcej niż ziomek, który tylko, który tylko researchuje, ciągle zwleka, tylko nie podejmuje żadnej akcji. Nie istnieje coś takiego jak perfekcyjny plan treningowy, perfekcyjny trening, nie istnieje coś takiego. Oczywiście są ćwiczenia, które są załóżmy jakoś lepsze niż inne, ćwiczenia, które jakby robią bardziej inne partie, na przykład jak masz biceps, on może angażować i inne głowy. Wiadomo, że tak jest. W świecie siłowni nie istnieją jakieś sekrety, jakieś świetne sztuczki, jakieś triki, jakieś haki, nie wiadomo co. Więc po, po co po prostu to komplikować? Więc pomyślmy teraz o kobietach średniego wieku, które chodzą na zajęcia fitness. Pewnie widziałeś kiedyś takie zajęcia jak gdzie kobiety średniego wieku robią wszystko tylko, żeby nie robić treningu, jakieś robią jakieś, robią jakieś wygibasy na kulach albo jakieś inne rzeczy. Totalnie wszystko, żeby po prostu nie zrobić treningu. Po co w ogóle komplikować siłownię, utratę wagi i tak dalej, na jakichś kulach, jakieś nie wiadomo, robienie nie wiadomo czego i nawet nie przynoszenie sobie efektów. Zamiast po prostu robić tego, to co jest sprawdzone i to co jest oczywiste, a nie szukanie jakiegoś triku i sekretu, który zrobi to za nas. Bo nie istnieje takie coś. Nie ma super świetnych ćwiczeń, super świetnych powtórzeń, super świetnych serii planów treningowych. Nie istnieje coś takiego. Ale dzięki temu, że non-stop dowiadujemy się właśnie o tych nowych ćwiczeniach, o tym nowym planie treningowym, o tym nowy, nowym sposobie ćwiczenia, to zmieniamy ciągle z jednego na drugi. Ja miałem na przykład tak, że zmieniałem bardzo często właśnie z masy na redukcję, zmieniałem plan treningowy dosłownie z dnia na dzień, nie trzymałem się tych jednych ćwiczeń, żeby z nich po prostu lepiej progresować, tylko ciągle zmieniałem z jednego na drugie. Po prostu non-stop zmieniasz, nie trzymając się jednej rzeczy, nie progresując w niej stale, tylko ciągle zmieniasz z jednego na drugie, z tamtego na tamto i tak naprawdę nie trzymasz się jednego, nie progresujesz w tym konkretnym jednym. Także nie ma co komplikować siłowni, po prostu rób to, co wiesz, że jest sprawdzone. Nie ma sensu szukać jakiegoś antidotum, researchować miesiącami, tygodniami przed tym, jak się pójdzie na siłownię, o najlepszym planie treningowym, o najlepszych ćwiczeniach. Po prostu trzeba pójść na siłownię. Ja to nazywam podjęciem akcji. To jest po prostu najważniejsze, żeby podjąć akcję. Oczywiście możesz spróbować sobie różną dietę, Patrzeć, która ci bardziej pasuje, który bardziej plan treningowy ci pasuje, spoko, możesz sobie je przetestować. Nie mówię, że jest w tym coś złego, ale złe jest to wtedy, kiedy zmieniamy to non-stop, nie trzymamy się kompletnie niczego, nie robimy żadnego progresu, szukamy tego magicznego antidotum, tej odpowiedzi, której nie ma, po prostu nie ma. Progres na siłowni, budowa mięśni, siły, utrata wagi i tak dalej na siłowni, to jest po prostu proces, to jest długoterminowy proces. Także musimy to po prostu zaakceptować i nie szukać non-stop jakiegoś antidotum. Także napisz w komentarzu, co myślisz o filmie albo swoje doświadczenia, mega chętnie przeczytam. Dzięki za oglądanie, w linku w opisie znajdziesz moje plany treningowe i treningi personal online. Także do następnego, siema.